Poczekajcie, sprawdzę, czy wszystko było nagrane w poprzedniego filmu. Włączyłem. O, jest 53 minutowy. Szykujcie się na ten film, bo jeśli się nie szykujcie, to serio będzie mega szok. Sorry za te filmy, ale chciałem dać tą piosenkę koniec 2025, ale się nie dało. Bo ja nie umiem. No kurczę. Nie da się. Dobra. My to zrobimy. Bo ja mam takie aplikacje, takie trzy aplikacje. Ta sobie odinstaluję ją. Ją sobie odinstaluję, bo one... Dobra. Robimy walkę, jeśli ktoś chce. To ja... To wybierzcie. To jest Rosja, kto jest Ameryką. Ja jestem Rosją, na pewno. Możecie się klikam, ale patrzcie. Ja. Jeśli pojawi się kto, to znaczy, że w to kliknąłem, bo to jest... Bo to wkurza. Patrzcie. Patrzcie. Dobra. Dobra. Wybierzcie, bo ja to nie wiem, co się dzieje. Ale robimy Brawla. Gramy w Brawla. A potem w Roblox. A potem jeszcze w Studiu wam coś pokażę. Ale będziemy coś spróbować. Tam. Nie! Gramy! Ej, ale nie no, zagramy z kimś nowym. Nie, szczęśliwy dzień, ja idę, bo tu jest już drop chaosu. Ej, ale to w sumie nie ma znaczenia przecież. No widzicie, to nie ma sensu. Tutaj już się pojawiają problemy.
O, już! Dobra, chodź. Tak! Dało się. Dobra. Otwieramy. A to... Ale teraz... Nie, to nie jest zwykłe. To jest drop chaosu. Ciekawe, co dostaniemy z tego. Dawaj, dawaj. Dobra. Ja też.
That's my name, Botany's my game.
Dobra. Dawaj. Zainstaluję sobie GeoGuessr, bo stwierdził to nie będzie GeoGuessr. Dobra, wszystko się udało. Easy. Easy peasy. A, bo zaraz Wigilia. Znaczy, jaka Wigilia? Zaraz Sylwester, zaraz nowy... No, prawie zginąłem! No, ja sobie chodzę. Tutaj jest! No, prawie ginę! Na kizi. Wszyscy są. Jeszcze ona! Dobra, easy. Easy peasy. Dawaj. A, słabo. Ale ja mam jeszcze coś. Dobra, wybieramy. Dynamit. Dobra. Sorry, ale to zgubiłam. Co jest? Dawaj. Dobra. No, mnie to zaraz skończymy, dawajcie! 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 Dawajcie, kończymy to!
Dawajcie i warto, to jest gra dla Brawla teraz? Nie. Nie! No ja sobie idę w skrzynki. No! No! Yes! Yep. Yep, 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 yep. Kurczę. Szybko! Dobra. Widzi? I teraz. Rzadki. Idealnie! O kurczę. Dawaj, widzimy co za darmo. Chyba biorę. Dobra, chodźmy gramy. Bo ja mam jeszcze zero chaosu. Ale pamiętajcie, nawet Oli, dawaj graj w Brawla, no bo już jest taki szczęśliwy dzień. Już 17. I będzie mi. Poczekajcie! Żeby wie taką miniaturkę. Widzę. Sorry, ale nie miałam czasu. Ej, ale to nie będzie miniaturka, to będzie miniaturka na... Przynajmniej Nie. Ja nie będę Robloxa. Kiedy był? Nie wiem. Kiedy był Roblox? Piątek? Wtorek? Nie, wtorek będzie Roblox. Dobra. Ej, dobra, no to. Dobra. Czy ja serio walczyć nie umiem? Ej, albo walczyć nie umiem, albo mam problem. Dobra, easy. Epicki, słabo. No za... <laughs> Ja to skończę. Dlaczego ja mam... A. Jeszcze! Jeszcze 7 tu. Jeszcze 7! I to kończymy. Bo my gramy do 80. Pamiętajcie. Już my gramy do 80, łącznie mamy 6. I zaraz zmieniam na Rosę. Żeby... No szybko! No kończę! Jest. Jest. Udało się.
Czy ja jestem aż taki dobry? No ja nie wiem, czy jestem aż taki dobry. Dlaczego tylko plus 5? No, dawaj. Nie. No chociaż sobie mnie jakiegoś. Dlaczego ja nie mam aż takie. O, mega. Co tam? A.
Textbook takedown.
To jest easy. Wszyscy na mnie idą! Dała se. Nie no, ale to easy było.
Epic!
Słabo. Dobra, już muszę iść gramy w coś innego. Dobra. Ja cię.
This is so exciting.
Dawajcie. Dawajcie się wbijcie mi łapki w górę, bo mi się już nic nie chce, a jest dopiero 17. Ładowo chociaż budujemy. A nie, nie. Poczekajcie. Poczekajcie, bo ja mam pomysł. Ja sobie wezmę z tego. I tutaj dam wszystkie gry w YouTube'a.
Gry do YouTube'a. Gry do YouTube'a. Dobra. GeoGuessra sobie pobram jeszcze. FIFA. FIFA też będzie. Mhm. FIFA też będzie. To będzie czasami. To nie. O, Akinatora też. No i ostatni, czyli wiecie. Dobra. I tylko sobie pobrać GeoGuessra. I tutaj będą wszystkie gry. W poniedziałek Roblox. O tak. W niedzielę będzie. W niedzielę będzie właśnie GeoGuessr. Dawajcie. Ja to specjalnie robię, żebyście mieli ciekawe, a nie takie głupie. To też czy nie? Piszcie w komentarzach, czy chcecie takie. Nie, bo już jest zajęte. Ale jakbym najpierw to widział, no to bym pierwsze pobrał, a to bym nie pobrał, a jeśli to pobrał, no to dzisiaj jest poniedziałek? O, dzisiaj to. Ej, dzisiaj jest środa? O. Wtorek, więc mogę. Więc chyba, więc przecież lepiej zagrać, no bo właśnie. Dobra, widzicie? Do widzenia, miłego dnia. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Sorry, że taki krótki, ale nie miałem czasu, więc jest 18, więc pa.
Z kim gadasz? Z kim gadasz?